Cześć wszystkim, nazywam się Anna i przedstawiam Wam moje nowe opowiadanie na moim kanale Odcienie Rzeczywistości. Zanim obejrzycie to wideo, chciałabym poprosić Was o subskrypcję kanału i zostawienie łapki w górę pod tym filmem. Życzę wszystkim przyjemnego oglądania.
Oto już 3 lata, jak Nastia mieszkała i pracowała w mieście. Nie udało jej się dostać na studia prawnicze na koszt państwa, a jej mama, która harowała na 2 etatach w osadzie, i tak by nie mogła zapłacić za jej naukę. Nie, mama by się wykręciła, coś by wymyśliła, wzięłaby kredyt, ale Nastia nie chciała tego. Postanowiła sama rozwiązać swoje problemy. Zatem poszła pracować jako kelnerka w kawiarni. Oczywiście milionów nie zarobiła, przez ten czas nie udało jej się dostać tam, gdzie chciała, ale dziewczyna spotkała swoją miłość. Danił był mieszczuchem, mieszkał samodzielnie w dwupokojowym mieszkaniu po śmierci ojca, a matka ich opuściła. Kiedy Danił miał tylko 10 lat. Chłopak odbył służbę wojskową, wyuczył się na mechanika samochodowego, pracował w warsztacie samochodowym, a potem w kawiarni zobaczył Nastię. Tego dnia do dziewczyny przyczepili się jacyś półpijani goście, więc chłopak stanął w jej obronie, a potem odprowadził ją do domu. I od tego pierwszego wieczoru młodzi ludzie zrozumieli, że to miłość. Wkrótce Nastia przeprowadziła się z wynajmowanego pokoju do Daniła i zaczęli razem mieszkać. Już myśleli o ślubie, ale postanowili jeszcze trochę poczekać, nazbierać trochę więcej pieniędzy i zorganizować ślub, którym wszyscy będą zachwyceni. A potem Daniłowi przyszło wezwanie. Został zmobilizowany jako jeden z tych chłopców, którzy mieli wojskowe zawody. Danił przecież w wojsku był kierowcą bojowego pojazdu. Nie płacz, powiedział Nastii przy pożegnaniu, szybko uporamy się ze wszystkimi wrogami i wrócę. Będę czekać, mówiła Nastia, ocierając łzy. Tylko się pilnuj. Koniecznie, odpowiedział Danił z uśmiechem. Tak właśnie zapamiętała go na pożegnanie. Stał przy autobusie, uśmiechał się do niej, ale w jego oczach była jednak niepokój. I rozpoczęły się nieskończone dni oczekiwania. Nastia nawet spała z telefonem, a nagle Danił zadzwoni. Rzeczywiście odzywał się, ale bardzo rzadko, kiedy pozwalali dowódcy. A po miesiącu Nastia poczuła się źle. Pomyślała, że od wszystkich przeżyć zaczęła mieć anemię, słabość, zawroty głowy i poszła do szpitala. Po oddaniu badań okazało się, że z hemoglobiną u Nastii wszystko było w porządku. Terapeuta skierował ją do lekarza ginekologa. Wasza anemia ma 5 do 6 tygodni, powiedziała z uśmiechem lekarka po zbadaniu Nastii. Jak 5 do 6 tygodni, zdziwiła się dziewczyna. Nie może być, przecież brałam tabletki.
Znaczy kiedyś pominęłaś, pamiętasz? I faktycznie, Nastia przypomniała sobie, że w zeszłym miesiącu była całkiem nieodpowiedzialna w tej kwestii, zapominała brać tabletki, bardzo martwiła się o Daniła i prawie nie myślała o sobie. Oto rezultat. Zachowujemy? Doktor pytał pytająco na zdezorientowaną dziewczynę. Tak, oczywiście, wymamrotała Nastia. Ale jak ja będę? Przecież jestem tutaj sama. Nie jesteś pierwsza i nie ostatnia, lekarka uśmiechnęła się życzliwie. Wierz mi, trudności zawsze będą, a dziecko to najważniejsze dla kobiety, uwierz mi. Masz dobre wyniki badań, jesteś młoda, to najlepszy czas na dziecko. Nastia wyszła ze szpitala podbudowana słowami lekarza. Wszystko jej się uda. Chciała zadzwonić do Daniła, ale w ostatniej chwili się powstrzymała, on przecież nie jest na wakacjach. Kiedy będzie mógł, sam zadzwoni. Danił nie dzwonił przez tydzień. Nastia była zrozpaczona, myślała, że coś się stało. Pewnego dnia postanowiła zadzwonić do niego. Abonent był poza zasięgiem. Nastia myślała o wszystkim. I nagle następnego dnia telefon zadzwonił. Nastia, kochanie, cześć, usłyszała znajomy głos Daniła. Przepraszam, że tak długo nie dzwoniłem, nie mieliśmy tu zasięgu. Jak się czujesz? Z drżeniem w głosie zapytała dziewczyna. Wszystko w porządku, pracujemy, ożywienie odpowiedział Danił. Lepiej powiedz, jak ty się masz. Daniła, będziemy mieli małego, po sekundowej pauzie odpowiedziała Nastia. I wtedy Danił zamilkł, a potem wykrzyknął z radości. Nastia, moja dziewczyno, to najlepsza wiadomość w moim życiu. Naprawdę się cieszysz? Z drżeniem w głosie zapytała Nastia. Oczywiście, jeszcze pytasz. Będę miał syna albo córkę. Kochanie, tylko dbaj o siebie. Jak wrócę, na pewno weźm drugę ślub. Będziemy mieli wesele, o jakim marzyliśmy. Szczerze mówiąc, już mi niepotrzebna żadna ślub, przyznała Nastia. Po prostu chcę, żebyś był obok. Na pewno będę, niespodziewanie cicho i poważnie odpowiedział Danił. Najważniejsze, żebyś ty i maluch byli bezpieczni. I to była ich ostatnia rozmowa. Minął dzień, tydzień, 2 tygodnie, Danił się nie odzywał. Nastia znów odważyła się zadzwonić i znowu, jak tamtego razu, abonent był niedostępny. Dziewczyna miała nadzieję, że to znowu problemy z łącznością. Ale czas mijał.
Minęły już 3 miesiące od ich ostatniej rozmowy i pewnego dnia Nastia odważyła się pójść do wojskowego komisariatu. Nie mogę nic konkretnego powiedzieć, spuszczając wzrok, odpowiedział wojskowy komisarz. Ale wygląda na to, że wasz Danił wraz z innymi żołnierzami wpadł w niewolę. I tylko wtedy zauważył lekko wystający brzuch dziewczyny. Nastia zbledła i prawie upadła. Co pan sobie myśli? Komisarz podchwycił ją i usadził na krześle. W twoim stanie nie wolno się denerwować. Dlaczego milczeliście tak długo? Nastia płakała, nie słuchając go. Przecież czekam na jakikolwiek znak od niego. Informacja nie była pewna, dlatego nie dzwoniliśmy, choć matce już powiedzieliśmy. Matce? Przecież ona nie wychowywała Daniła. Mimo to była tutaj w zeszłym tygodniu. Komisarz wzruszył ramionami. Dziewczyna tylko pokręciła głową. Przypomniała sobie matkę o synu. Czego ona chce? W gruncie rzeczy Nastii było wszystko jedno. Najważniejsze, aby z Daniłem było wszystko w porządku. Czas mijał. Tego dnia Nastia wracała z pracy trochę później. W kawiarni musiała zostać dłużej z powodu bankietu. Koleżanki starały się nie obciążać dziewczyny pracą, ale ciąża przecież nie jest chorobą. I szefowi by się nie spodobało, gdyby unikała pracy. Więc Nastia pracowała. Dobrze, że jutro wolne. Bo teraz, zbliżając się do domu, zdała sobie sprawę, jak jest zmęczona. I nie tylko pracą, ale też niepewnością. Co tam u Daniła? Nastia otuliła się cieplej szalikiem. Zimno. Chociaż to dopiero listopad. Ale pogoda tu nie ma nic do rzeczy. To od niepokojących myśli serce marznie. Przy wejściu do budynku na ławce zauważyła kobietę w średnim wieku w stylowym płaszczu. Kobieta, widząc Nastię, wstała jej na spotkanie. Ty jesteś Nastia? Tak. A pani kto, przepraszam? Ja. Z uśmiechem zapytała kobieta. Jestem matką Daniła, Olgą Nikołajówną. Rozumiem. Czego pani chce? Zapytała sucho Nastia. Ja chcę? Wykrzyknęła Olga Nikołajówna. Chciałabym, żebyś ty, drobiazg, zwolniła moje mieszkanie. Pani mieszkanie? To mieszkanie Daniła. Co ty mówisz? To mieszkanie należało do mojej matki, w zasadzie to moje mieszkanie i ja to łatwo udowodnię. Czyli pani tyle lat nieobecna, a teraz postanowiła zgłosić swoje prawa? Ciekawe, co na to Danił powie. A nie twoja sprawa, gdzie ja byłam. Miałam swoje prywatne życie i zupełnie nie obchodzi mnie opinia Daniła, tym bardziej, że go już nie ma. Co pani mówi?
Danił żyje. Nastia prawie się rozpłakała, słysząc takie złe słowa. Czy w to wierzysz? Nie. I przy okazji, na żadne wypłaty od państwa z jego powodu nie licz. Jestem jego matką, krewną, a ty właściwie nikim. Dowiedziałam się, nawet nie jesteście małżeństwem. Olga Nikołajówna coś jeszcze krzyczała, ale Nastia nie słuchała. Odwróciła się i szybkim krokiem skierowała do wejścia, z dala od tej wstrętnej kobiety. Żebyś jutro już się wyprowadziła z mieszkania. W przeciwnym razie przyjdę z dzielnicowym. Nastia słyszała jej krzyk już w drzwiach. I nie myśl, że swoim brzuchem mnie zmiękczyć. Nocą Nastii śniły się koszmary. Raz krzycząca Olga Nikołajówna, innym razem jakaś bójka w kawiarni. A potem nagle śnił jej się Danił, patrzył na nią przez okno i pukał w szybę. A ręka jakaś koścista. Dziewczyna przerażona otworzyła oczy. Teraz już na jego słyszała pukanie. Ktoś bardzo uporczywie stukał do drzwi wejściowych. Dziewczyna spojrzała na zegarek, 8:30 rano. Narzuciwszy szlafrok, skierowała się do drzwi. Na progu stała Olga Nikołajówna. Co śpisz? Zaśmiał się i skierowała do mieszkania, odepchnąwszy ramieniem ciężarną dziewczynę. Zbieraj swoje rzeczy i wynoś się. Wczoraj ci już o tym mówiłam, nie zrozumiałaś? Nie pójdę nigdzie, spokojnie odpowiedziała Nastia. Tutaj mieszka mój narzeczony i wkrótce urodzi się nasze dziecko. Aha, mądra czy CEO. Olga Nikołajówna zawisła nad dziewczyną jak drapieżny ptak. A ty jesteś tu zameldowana, pięknotko, a w ogóle masz meldunek miejski? Tymczasowy, Danił załatwił. Daniła już nie ma. Ryknęła Olga. I twój meldunek to bzdura psia, jestem właścicielką i nie zameldowałam cię tutaj. Nie jesteś matką, wyszeptała blada Nastia, jesteś jak hiena. Danił wróci, zobaczysz. Tak, czekaj, tylko na miliony od państwa nie licz. I zbieraj już swoje grejti i wynoś się, bo zaraz wezwę dzielnicowego. A jeśli on nie pomoże, to przyjdą moi znajomi z rynku, to gorący południowi chłopcy, twoja ciekawa sytuacja ich bardzo zainteresuje. Olga podło zasyczała. Dokładnie hiena, wyszeptała Nastia. Zrozumiała, że lepiej nie zadzierać z tą kłótliwą kobietą, trzeba było opuścić mieszkanie, mieszkanie, które już uważała za swoje gniazdko z Daniłem. Tak, mówił jej, że to mieszkanie babci od strony matki i matka formalnie właścicielką, ale przez tyle lat Danił przyzwyczaił się uważać mieszkanie za swoje. Nie myślał on, że matka tak po prostu przyjdzie i wyrzuci jego ciężarną narzeczoną. Nastia ze łzami zbierała swoje rzeczy i gorączkowo myślała, do kogo może teraz zadzwonić, gdzie się zatrzymać.
Jasne było, że musi jechać do domu do mamy, szczególnie, że dawno ją zapraszała, mówiąc, że spokojnie dojdzie do porodu i urodzi dziecko, a co będzie potem, czas pokaże, ale musiała jeszcze 2 tygodnie przepracować do urlopu macierzyńskiego. Nastia zadzwoniła do swojej koleżanki Julii i krótko wyjaśniła sytuację. Na 2 tygodnie mogę cię przyjąć, zgodziła się Julia, a potem moi rodzice wrócą z sanatorium. Nie obrażaj się, ale moja mama jest bardzo porywcza. Dziękuję i to wystarczy, przyjaciółko. Nastia troszkę ożywiła się, potrzebowała tylko 2 tygodni. Zebrała swoje rzeczy i poszła do wyjścia, przy progu smutno spojrzała za siebie i oto nie ma już ich wspólnego gniazdka z Daniłem, a Danił wróci. Na pewno ona w to wierzy. Z kuchni wyjrzała Olga i skrzywiła się. Gotowe? Spadaj już. Nastia nic jej nie powiedziała, jak można rozmawiać z taką suchą i okrutną kobietą, która ma w głowie tylko pieniądze, nie martwi się o syna, wszystko jej jedno, co stanie się z jej jeszcze nienarodzonym wnukiem. Wstrętna. Nastia ostrożnie zamknęła za sobą drzwi, wyszła z klatki schodowej i złapała okazję do domu Julii. Przyjaciółka nie była zachwycona gościem, ale przyjęła ją godnie. Przydzieliła jej miejsce na kanapie w swoim pokoju, dała pościel, ręcznik. Co dalej? Ostrożnie zapytała. A potem do mamy? Westchnęła Nastia. I rzeczywiście po 2 tygodniach pociąg już zabrał ją do dalekiego, zaśnieżonego kraju. Dziewczyna poinformowała matkę o swoim przyjeździe, a ta z radością czekała na córkę w domu. Wspólnie jest łatwiej znosić wszelkie smutki, a narodziny dziecka będą o wiele radośniejsze. Nastia siedziała w wagonie, ściskając w rękach telefon. Upragniony numer tak i nie zadzwonił. Gdzie jesteś, Daniel? Nastia starała się nie myśleć o złym, aby nie martwić siebie i dziecka. Trzeba mieć nadzieję, trzeba wierzyć. Do domu zostało około 3 godzin jazdy, gdy pociąg zatrzymał się na dużej stacji. Postój 40 minut, ogłosiła konduktorka. Nastia postanowiła wyjść na peron, trochę odetchnąć powietrzem, a przy okazji kupić bułkę. Pamiętała, że na tej stacji zawsze sprzedawano takie smaczne, aromatyczne pieczywo. Dziecinko, ubierz się cieplej, powiedziała jej troskliwa starsza sąsiadka. Zimno tam, pójdź. Tak, oto na dworcu termometr wskazuje minus 20 stopni, kiwnęła Nastia. Ale mam ciepłą kurtkę, będę szybko. Nie spiesz się, mamy 40 minut postój. Nastia uśmiechnęła się do dobrej staruszki i wyszła z wagonu. Przy odpowiednim kiosku była mała kolejka zbiegłych pasażerów. Nastia stanęła na końcu, licząc, czy zdąży. Tak, powinna. I wtedy poczuła ostre szarpnięcie.
Jakiś mężczyzna pociągnął na siebie jej torebkę. Tak mocno, że pasek został na jej ramieniu, a torebka w jego rękach. Na sekundę Nastia oniemiała, a potem krzyknęła. Złodziej, złapcie złodzieja! Ludzie natychmiast się zerwali, a złodziej natychmiast wmieszał się w tłum. Na próżno Nastia krzyczała, płakała, jacyś ludzie biegali po peronie w poszukiwaniu przestępcy. Ale ten jakby się rozpłynął. Policja pojawiła się na miejscu. Nastia musiała iść do komisariatu na dworcu, napisać zeznanie. W zasadzie w tej torebce nie było nic cennego, ale były tam paszport, polisa zdrowotna, karta wymiany dla ciężarnej i oczywiście portfel z ostatnim 1000 rubli. Zasiłek macierzyński jeszcze jej nie wypłacili, właściciel obiecał przeleć na konto w ciągu kilku dni. Dobrze, że chociaż ta sama karta i telefon zostały w kieszeni kurtki. Podczas gdy Nastia była na komisariacie, jej pociąg odjechał. Co ja teraz zrobię, zapłakała biedna dziewczyna. Ten pociąg będzie dopiero za dobę, a inny do nas nie jedzie. To tylko kilka godzin jazdy do was. Wzruszył ramionami policjant. Wynajmij taksówkę, a za paszport się nie martw, wydamy ci zaświadczenie, potem wszystko odzyskasz. Znalezienie tego złodziejaszka raczej się nie uda, już gdzieś wyrzucił twoje rzeczy. Co tam paszport, nie mam pieniędzy, karta jest pusta, a portfel był w torebce, nawet by nie wystarczyło. Szlochała dziewczyna i wtedy poczuła tak silny ból w brzuchu, że krzykiem zakrzyknęła. Policjanci pobiegli, zaczęli się krzątać, o zaświadczeniu szczęśliwie zapomnieli, przekazali jęczącą z bólu dziewczynę medykom i odeszli. A Nastię przewieziono do szpitala położniczego. Tamtej nocy dyżurowała tylko jedna położna, lekarz akurat był na operacji. Obejrzała dziewczynę, 7 miesięcy. Wczesne porody, najwyraźniej wszystko zaczęło się od przeżyć, a położna zapytała o dokumenty. Jak to bez paszportu? Krzyknęła. A gdzie jest karta wymiany? Wszystko ukradli na dworcu, skrzywiając się z bólu, odpowiedziała Nastia. Skąd mam wiedzieć, że nie kłamiesz? Może nie jesteś przebadana, może masz HIV lub gruźlicę, a ja mam cię wprowadzać do zdrowych kobiet? Stałam na liście w mieście. Co ty mówisz? Idź rodzić pod krzakiem, bezdomna. Wrzasnęła położna i pociągnęła Nastię za rękę do drzwi. Nie mogę. Jęknęła. Proszę, pomóżcie. Położna na chwilę się zastanowiła, potem zrobiła dziewczynie jakiś zastrzyk.
I po kilku minutach wydawało się, że jest lepiej. Idź stąd, powiedziała położna i dosłownie wypchnęła ciężarną Nastię na ulicę. Idź. Nastia została sama na progu szpitala, z przerażeniem zdając sobie sprawę, że skurcze wracają, jeszcze chwila i z bólu zawyje jak wilczyca. Nieszczęsna przyszła matka doszła do drzwi izby przyjęć, zapukała. Położna otworzyła drzwi, zobaczyła ją i z siłą zamknęła drzwi. Wtedy zadzwonił telefon Nastii, z ostatnich sił chwyciła słuchawkę, może to mama, musi jej powiedzieć, ona coś wymyśli. Mamusiu, mama, kochana. Numer był nieznajomy, Nastia drżącą ręką nacisnęła przycisk. Nastia, moja ukochana, witaj. Moja dziewczynko? Usłyszała męski głos. Danił? Ledwo przytomna, wyszeptała dziewczyna. Żywy. Żywy, żywy. Dreszcz w głosie Daniła było słychać z oddali. Zwolnili nas, byłem w niewoli. Ale teraz wszystko w porządku, wkrótce będę w domu. Jak ty? Słyszysz? Daneczko, tu takie rzeczy, mama twoja przyjechała, mnie wyrzuciła, pojechałam do swojej mamy, przegryzając ból wargi, powiedziała Nastia. Rodzę. Za wcześnie z pociągu spóźniłam się na stację, zabrali mnie do szpitala, a paszport mi ukradli, ze szpitala mnie wyrzucili. Jak wyrzucili? Krzyknął Danił, ignorując całą inną informację. Gdzie jesteś? Nastia z trudem podała adres i straciła przytomność. Nie wiedziała, jak Danił po ich rozmowie rzucił się do jakiegoś wojskowego dowódcy, który ich powitał, błagając o jakąś pomoc. Dowódca wysłuchał go, przeklinał, że tu wróg naszych chłopców bije, a na ojczyźnie gotowi są niszczyć własnych. Cholerni biurokraci. Nic się nie stało, chłopce, nie martw się, urodzi ci się zdrowy syn, przyszły obrońca, mruczał generał i zadzwonił do ministra zdrowia. A tam przez 10 minut już dzwonili do głównego lekarza tego samego szpitala, pod murami którego Nastia skręcała się z bólu. Główny lekarz był w tym czasie w domu, ale natychmiast przyjechał do szpitala i osobiście zaniósł Nastię na ręce do szpitala. A ty stara głupia, powiedział o położnej. Módl się do Boga, aby i dziewczynka, i dziecko przetrwały. Nastię poddano operacji, kiedy doszła do siebie, jej dziecko było w inkubatorze, a ona na oddziale intensywnej terapii. Rano została przeniesiona do zwykłej sali, zadzwonił Danił. Mamy syna, lekarze mówią, że wszystko jest w porządku, tylko mały, trochę pod obserwacją zostanie, powiedziała Nastia. Szczerze mówiąc, nic nie pamiętam, przegapiłam własne narodziny. To nic, uśmiechnął się Danił, potem to sobie powtórzymy, tylko najpierw się pobierzemy. Nastia, wyjdziesz za mnie. Tak, nawet dziś. No dziś się nie da, ale za miesiąc przyjadę.
Przyjedź do mojej mamy, już do niej zadzwoniłam. Dobrze. Tak, kochanie, czy możesz teraz spojrzeć przez okno? Chyba tak. Nastia ostrożnie obróciła głowę, jej łóżko było dokładnie naprzeciwko okna, a to, co zobaczyła na ulicy, sprawiło, że uśmiechnęła się i zdziwiła jednocześnie, zresztą jak wszyscy, którzy w tym czasie spieszyli się w miasteczku do swoich spraw. Naprzeciwko sali Nastii w tym czasie ta sama położna, która pierwotnie wyrzuciła ją ze szpitala, układała z ROS napis na śniegu: dziękuję za syna, Nastia. ROS było dużo, położna starała się, układała staranne litery na śniegu, a dokąd miała pójść, kiedy dziś rano główny lekarz wezwał ją i powiedział: kupujesz 101 róż na własne pieniądze i układasz ten napis na śniegu, żeby ta dziewczyna zobaczyła. Po co? Zdziwiła się położna, dajcie mi je po prostu podarować, skoro już tak. Jeszcze będziesz stawiać warunki, i krzyknął główny lekarz. Z powodu ciebie dzwonili do mnie z samej Moskwy, prawie mnie zwolnili. I za co? Za to, że mam w szpitalu diabli wiedzą kogo pracującego. Ojciec dziecka powiedział, że przyjmie przeprosiny, jeśli ułożysz kwiaty na śniegu, a darować ich nie trzeba, bo w szpitalu kwiaty są zabronione, czyż ty o tym nie wiesz, idź. I położna poszła do kwiaciarni, wiedząc, że będzie musiała opróżnić całą kartę kredytową. A główny lekarz jeszcze długo pił środki uspokajające. Oto taka historia. Tak by wyrzucić tę położną, ale jak zwolnisz własną siostrę? Musiałem udowodnić zarządowi, jak dobrą jest pracowniczką. No popełniła błąd, komu to się nie zdarza. A całą tę sztuczkę z kwiatami wymyślił ten sam generał, do którego zwrócił się Danil. Tak go rozgniewało bezduszność tych, którzy stoją na straży życia i zdrowia. Musiał być karnie ukarany, aby innym nie przyszło to do głowy. I powiedział o tym chłopcu, Danilowi się spodobało. Miesiąc później, jak obiecał, wrócił do Nastii i syna, którzy już mieszkali z Walentiną Pietrówną, mamą Nastii w osadzie. Danil został ranny i unieważniony. Teraz tylko spokojne życie. I to życie postanowił budować z dala od miejskiego hałasu, z dala od matki kukułki, która zresztą nie była tak bardzo szczęśliwa, dowiedziawszy się o cudownym ocaleniu syna. A Danil i Nastia w końcu się pobrali, bez głośnego wesela, sukienki i restauracji. Ale czy to najważniejsze, kiedy ludzie się kochają? Danil pracuje na stacji obsługi technicznej, Nastia zajmuje się domem z małym Jegorkiem. Pomaga matce w domu i myśli o zdobyciu wykształcenia prawniczego zaocznie w przyszłości. Ale to wszystko w przyszłości, a na razie na pierwszym miejscu jest dla niej rodzina.
Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał się Wam ten opowiadanie, proszę zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie swój komentarz i zasubskrybujcie kanał. To dla mnie bardzo ważne. Do zobaczenia wkrótce.